Witam wszystkich, z tej strony ponownie Tula. Dziś mamy drugi odcinek z gry Don't Starve razem z naszą Elcią. Mam nadzieję, że uda nam się znaleźć kamienie, złoto, bo jest ono nam bardzo potrzebne. Musimy zrobić Science Machine, musimy zrobić Alchemy Machine, musimy zrobić wszystkie maszyny. Są one nam niezbędne, prawie wszystkie. No ale złoto jest nam bardzo potrzebne. Więc dziś skupimy się głównie na tym. O, proszę, o wilku mowa znalazłam, ale kurczę, dopiero 4. Potrzebujemy dużo więcej. I jeśli znajdziemy złoto, to myślę, że rozbijemy sobie już jakiś... O, słyszę ptasiory z wielkimi oczyskami. Czyli będą kamienie i złoto. Tylko nie mówcie mi... Jezu, nie! Nie! Nie chcę zginąć. Nie mówcie mi, że one będą tylko tutaj w tych ich gniazdach. Boże, chyba będę musiała sobie zrobić tą laskę taką szybkości. Zobaczymy. Rozbijamy sobie tutaj. Kurczę, no ja to mam naprawdę szczęście, żeby trafić w końcu na złoto, ale oczywiście w wielkim skupisku ptaków z jednym okiem. Kurczę, może tutaj naokoło. Nie, no goni mnie. O, jest, dobra. Jak nazbieramy sobie trochę złota, to myślę, że zrobimy sobie już jakiś taki obóz wyjściowy. No bo musimy go mieć, żeby uzbierać sobie wszystko. O, skończył nam się kilof. I tak jak obiecałam, spada nam cały czas sanity, jak widzicie, to ma do siebie nasza Elcia, że ciągle jej spada i nieważne, czy ma zrobiony wianuszek z kwiatków, czy cokolwiek na głowie, to sanity spada cały czas. Ja nie będę dzisiaj używać tych leków, żeby jej podnieść, bo tak jak obiecałam, postaram się, żeby się zmieniła, żebyście to w końcu zobaczyli, jaka jest wtedy, jak wtedy wygląda. Nie jest już taka słodka. Jest zupełnie inna, ale dzisiaj się o tym przekonacie, tak jak obiecałam. Na razie skupimy się na złocie. Ono jest nam teraz bardzo potrzebne. Także tu w okolicy pozbieramy, bo tam na razie do tych wielkich ptaków nie idę. Takie kamienie też rozbijamy, ponieważ tutaj z kolei jest nam potrzebna ta saletra. Powiem Wam, że na moich prywatnych save'ach z wcześniejszymi postaciami nigdy tego nie zbierałam, bo nie było mi to do niczego potrzebne. Tutaj przy tej postaci będzie nam potrzebne do zrobienia prochu. Do zrobienia prochu.
Żebyśmy mogli zrobić broń. Tak, bo nasza Elcia może mieć broń. Wygląda to jak taki karabin maszynowy. <laughs> Jest naprawdę super, bo naprawdę ma dużą moc i gdy strzela, to podpala nam również postać. Chcę też zrobić tą broń, ptasią broń, powiedzmy tak to sobie nazwę. Proszę, ile mamy złota. No po prostu jestem happy, naprawdę. Bardzo się cieszę. Tak, aha, ta ptasia broń, tak. Ostatnio wypróbowałam ją na śwince. Strzela się z niej też z daleka. I nasza świnka, moja świnka zamieniła się w trzy ptaszki. Każdy inny, jeden czarny, jeden niebieski, jeden czerwony. I właśnie wypadła też saletra. Tak jak mówię, ta saletra będzie nam potrzebna do prochu. Może jeszcze troszeczkę i gdzieś tutaj się już rozejrzymy za jakimś fajnym miejscem na obóz. Chciałabym, żeby to było blisko, blisko sawanny i królików i najlepiej bawołów, ale kurczę, no nie wiem, że to będzie gdzieś tutaj. Przejdziemy może jednak wyżej troszkę. Może jeszcze tam coś znajdziemy fajnego. Nie chcę za dużo czasu tracić na szukanie obozu, bo tak jak mówię, nie będzie to na razie seria z tą postacią, bo chciałabym wam jak najszybciej pokazać wszystko to, co może zrobić. Ale mówię, jest to tak intrygujące. O! Proszę, już powoli nam się zmienia. O! Już zmieniły się włosy, już nie są takie ładne. Chyba przy 60 zmienia się całkiem. Tak mi się wydaje, z tego co pamiętam. Nie, tego na razie nie będziemy podnosić, nie jest to nam potrzebne. Przejdziemy jeszcze tu kawałek. Na razie nic ciekawego tutaj nie ma. Tu myślę właśnie będą chyba te wszystkie kamienie. Tak jak wcześniej chciałam kamienie, to nigdzie nie było. A tak jak teraz przydałyby nam się króliki, to nie ma królików. Tak to najczęściej niestety bywa. Ale to nic, może jeszcze gdzieś tutaj podejdziemy. Może przeżyjemy sobie jeszcze noc. Jeszcze się troszkę rozejrzymy i rozbijemy jakiś obóz. Musielibyśmy coś zjeść. Co my tu mamy do jedzenia? No nie za wiele. Surowe marchewki, surowe jagódki. Trzeba by coś ogarnąć do jedzenia.
Mówię, te ptasiory sobie na razie odpuścimy. Jak zrobimy sobie to berło, o którym Wam mówiłam, wtedy może przyjdziemy i zobaczymy, czy będzie działać na nie. Nie, obejdziemy je może sobie naokoło. Nie będę ich prowokować. <laughs> Nie chciałabym zginąć. O, jest! Proszę, zmienia się. To jest nasza Elka. Zła Elka. Tak ją nazywam. Biegnie. Stój. Zrobimy sobie ognisko. Tak, zrobimy ognisko. Proszę, już biegają te postacie, o których Wam mówiłam. Tylko tak jak na razie ona ma 60 i one jeszcze przed nami uciekają. Jak jej jeszcze bardziej spadnie, bodajże przy chyba 20, 15, jakoś tak, te postacie zaczynają nas atakować. Wypada z nich koszmarne paliwo, które też jest nam bardzo potrzebne, bo sporo tych rzeczy właśnie, które ona może zrobić, robi się z koszmarnego paliwa. I tak jak teraz jest zmieniona, możemy zrobić sobie, moglibyśmy zrobić sobie tą maszynę. O, właśnie tą. Ale właśnie potrzebujemy te dwa koszmarne paliwa. Moglibyśmy zrobić sobie całą resztę i to tylko można zrobić wtedy, gdy ona jest szalona, gdy wygląda tak jak teraz. Tylko wtedy można to zrobić. A zobaczcie, że teraz z kolei nie można zrobić tych rzeczy, kiedy jest normalna. A z tych normalnych rzeczy bardzo chciałabym zrobić i Wam pokazać te wspomnienia ślubne. Powiem Wam, że nie mogłam się powstrzymać i zrobiłam je sobie na moim prywatnym save'ie. Po prostu są świetne. Nie będę Wam zdradzać, co one robią, ale na pewno postaram się je zrobić. Potrzebujemy właśnie tych ptaków, przepraszam, tych kwiatów złych. Jeżeli gdzieś spotkamy, to oczywiście je nazbieramy. I no bagna, przydałyby nam się bagna, żeby zrobić papirus. Jeżeli byłoby dużo tych kwiatów, to moglibyśmy też sobie zrobić to koszmarne paliwo, tak? Ale no, tak jak mówię, nic nie spotkaliśmy. Potrzebujemy też pająki. Też ich oczywiście nigdzie nie było. Ja mówię, ja to mam takie szczęście, że jak czegoś potrzebuję, to oczywiście tego nie ma. No ale cóż, więc proszę, tak wygląda nasza Elcia. Po prostu teraz jest to Elka. Poczekam jeszcze, aż spadnie jej bardziej, żebyście mogli zobaczyć, jak atakują nas te postaci. I moglibyśmy właśnie sobie trochę tego koszmarnego paliwa wtedy pozbierać, tylko mamy jakąś broń, no właśnie nie mamy. Zaraz zobaczymy, co my tu możemy zrobić. A, możemy zrobić sobie tak, ten sztylecik. Ten sztylecik mogę zrobić dzięki również dodatkowej postaci, którą mam Ściągnęłam właśnie sobie z warsztatu i pomimo, że nią nie gram, to mogę sobie zrobić ten sztylecik każdymi innymi postaciami, nawet tymi podstawowymi. Także jest to fajne, bo potrzeba chyba właśnie tylko złoto i kamienie. Dokładnie, jedno złoto, ale 12 tych krzemieni, tak. To mamy, a jakąś zbroję. Zbroję chyba tylko tą z trawy. Drzewo. Może zetniemy sobie jeszcze drzewo. Mamy gdzieś siekierkę? Mamy. Bo przydałoby nam się, bo to nie są takie łatwe te duchy do pokonania, żeby przydałoby nam się właśnie zrobić, kurczę. Ale czy my nie potrzebujemy? O, i tak potrzebujemy Science Machine, to nam to nic nie da. Dobra, już niech zetnie to drzewo do końca. Zdradzę wam też, że jak jest szalona, może sobie zrobić taką broń. Wygląda to jak taka maczuga zawieszona na takich łańcuchach. I nią można, jeżeli się uderzy w drzewo, to po prostu za jednym razem się je niszczy. Za jednym uderzeniem. Nie no, to w sumie nie będziemy szli, chociaż widzę tutaj toczy się walka. Albo poczekajcie, bo tutaj możemy sobie zdobyć pajęczyny, które też nam są bardzo potrzebne. Pozbieram sobie jeszcze grzybki. Będziemy mogli zrobić sobie to lekarstwo na zdrowie. Nie psychiczne, tylko to normalne. O, mamy jedną pajęczynę na świnki. W sumie jak już tutaj jesteśmy, to sobie je wykorzystamy. O, one już chyba wszystkie, tak, wszystkie pająki już zabiły, także sobie zgarniemy. Może się w sumie rozejrzymy, czy nie ma więcej. Byłoby miło, nie ukrywam, bo pajęczyny też nam są potrzebne. O, tam są pszczoły, o, też nam są ule potrzebne. Proszę, mamy ołtarz kolejny, super, cieszę się bardzo. A konkretnie z uli nam są potrzebne plastry miodu. Także tam też, tylko że tam są te wredne pszczoły, te czerwone i może być ciężko. Oj, szkoda, że nie mamy tego brzytwy, bo moglibyśmy obciąć te króliki. Co tutaj? O, tu są pajączki. Świnki, gdzie jesteście? Zabić pajączki. Halo? No gdzie te świnie? Oczywiście jak ich potrzeba, to nie ma, prawda? W sumie to mogłem sobie zgarnąć tamto mięso, wziąć ze sobą. No ale nie pomyślałam. Nie pomyślałam.
Wywabimy więcej pajączków. Albo w sumie może sama zabiję. Dobra, chodź pająk. Kurczę, nie zamieniłam tej broni. O, teraz. O, już. Dobra. Chyba będzie tam jeszcze jeden. Zaraz zobaczymy. Tak, jeszcze jeden, ale tego to już sobie zabijemy sami. O, pozbieramy sobie pajęczyny. Super. Przejdziemy jeszcze tutaj dalej. <gasps> Proszę, mamy kwiatki. Świetnie. Super, ale teraz nie będę ich zbierać, bo już sanity mam na wyczerpaniu praktycznie. Do jedzenia na razie nic nie ma, ale to nic. I zbliża się wieczór. Właściwie to już nagrywam dość długo, będę musiała kończyć. Także w następnym odcinku ogarniemy już sobie jakiś obóz. O, tu chyba zaczyna się, przyjrzyjmy się. A nie, to jest od tego. Myślałam, że może już jest sawanna, ale gdzieś znajdziemy blisko jakiś obóz. Tu nam się przydadzą właśnie te kwiatki. O, proszę, biegnie do nas duch, zaczyna nas atakować. Zabijemy sobie, mamy koszmarne paliwo. Dobra, jest następny, one się pojawiają dość często, także możemy je wykorzystać właśnie do koszmarnego paliwa, które nam się przyda. Więc tak jak mówię, w przyszłym odcinku postaram się ogarnąć już jakiś obóz. A na dzisiaj myślę, że skończymy. Proszę, pożegnam się z Wami złą Elką. Do zobaczenia w następnym odcinku. Jeśli Wam się podobało, zostawcie oczywiście komentarz i pa pa!